Wiadomość od Wszechświata dla Ciebie dzisiaj. Dziś Wszechświat przynosi dla Ciebie potężną wiadomość, przypominając o głębokiej więzi, która istnieje między Tobą a inną osobą. To połączenie jest prowadzone przez boskie siły i prawdziwą miłość. Wiadomość, która dociera do Ciebie, nie mówi tylko o bólu czy tęsknocie, ale także o nadziei i zaufaniu, że więź między wami jest silniejsza niż jakiekolwiek chwilowe wyzwanie. W trudnych chwilach to wiara nas podtrzymuje, pozwalając nam iść naprzód z pewnością, że coś pięknego i trwałego jest budowane. Prawdziwa i szczera miłość ma ogromną moc. Potrafi przezwyciężyć najgłębsze przeszkody, uleczyć najstarsze rany i przynieść światło nawet w najciemniejszych momentach. Kiedy zauważasz, że połączenie może odrodzić się, jest to znak, że mimo trudnych okoliczności działa wyższa siła, która pracuje nad przywróceniem harmonii i jedności. Obecność archaniołów w tym procesie to wyraźna wiadomość, że błogosławieństwa są wysyłane do ciebie i do drugiej osoby. Te nieziemskie istoty są nosicielami światła i miłości, a ich obecność wskazuje, że ścieżka uzdrowienia i odnowy już jest przebywana. Dodatkowo, ta wiadomość przynosi ważne zaproszenie. Pozostań pozytywny. Wiesz, że cuda są w ruchu. Praktykowanie wdzięczności i dostrzeganie błogosławieństw już obecnych w Twoim życiu pomaga przyciągnąć więcej światła i obfitości. Wypowiadając słowa wiary, jak sugerowano, wzmacniasz energię wokół siebie i przyczyniasz się do manifestowania tego, co wizualizujesz dla swojej przyszłości. Dlatego nie trać nadziei. Proces uzdrowienia i ponownego połączenia jest starannie orkiestrowany przez boskie ręce. Miłość, wiara i nadzieja to najpotężniejsze narzędzia, które posiadasz. Z dnia na dzień jesteś coraz bliżej nowego początku i pełnej szczęśliwości, która jest dla ciebie zarezerwowana. Trwaj i pozwól, aby miłość, prowadzona przez anioły, poprowadziła cię do twojego prawdziwego przeznaczenia. To wiadomość, którą Wszechświat przyniósł dla ciebie dzisiaj. Mam nadzieję, że poruszyła twoje serce. Nie wahaj się podzielić nią z innymi, którzy mogą potrzebować tego światła. Zostaję tutaj i czekam na ciebie w następnym wideo.